Witajcie, w dzisiejszym filmie chciałem zaprezentować Wam przewód umożliwiający ładowanie hulajnogi z wyciągniętym akumulatorem. Czyli jeżeli macie hulajnogę i po prostu ładujecie ją w garażu, potrzebujecie do tego jakiejś przedłużki, czy jest problem z tym ładowaniem, że nie ma dostępu do prądu, to ten przewód, który Wam dzisiaj zaprezentuję, umożliwia po prostu wyciągnięcie akumulatora z hulajnogi i ładowanie akumulatora w domu, w garażu, gdzieś po prostu, gdzie jest bliżej prądu. Nie musicie wjeżdżać hulajnogą, możecie sam akumulator naładować. Bardzo przydatne jest to dla osób, które mają dwa akumulatory i ładują jeden, a drugi po prostu mogą ładować w domu. Bez tej przełączki nie jest to możliwe, ponieważ akumulator musi być w hulajnodze, żeby był ładowany, czyli musicie po prostu zostawić akumulator z hulajnogą w garażu i czekać, jak się naładuje. Ta przejściówka umożliwia to, że nie musicie czekać, jak się naładuje jeden, żeby jeździć na drugim, ponieważ sobie wyciągniecie akumulator i będziecie sobie ładować go w domu czy w garażu, a na drugim akumulatorze możecie spokojnie jeździć. Na przejściówce widzimy, z jednej strony jest włącznik na ładowarkę, na okrągłego cincha. Z drugiej strony mamy włącznik na akumulator, który jest taki sam jak w oryginalnym akumulatorze do hulajnogi Viron. Z jednej strony podłączamy akumulator, z drugiej podłączamy ładowarkę i swobodnie możemy przez ten kabel ładować sobie akumulator w garażu czy w domu, gdzie to będzie Wam potrzebne. Wszystkich zainteresowanych takim przewodem, jeżeli byście chcieli mieć taki przewód, zapraszam. Poniżej zostawiam link do OLX-a, możecie tam sobie u mnie zakupić taki przewód. Także zapraszam i pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia w następnym filmie.